Anita opowiedziala o zwiazku z oszustem, pokazywal innym kobietom dom i mówil, ze to jego. Jej ojciec wynajal detektywa. Anita to uczestniczka pięć edycji Sanatorium Milosci. W pierwszym odcinku programu seniorka okreslila, jakie są jej oczekiwania wobec mezczyzn. Z uwagi na to, że w przeszłości została wykorzystana finansowo na olbrzymia sumę pieniędzy. Dala widzom do zrozumienia, że nie chce utrzymywać swojego partnera. Niestety, fani produkcji inaczej odebrali jej słowa. Seniorka dostała latkę kobiety, która patrzy na mężczyznę przez pryzmat grubości jego portfela. Po emisji pierwszego odcinka spadła na nią fala krytyki, a nawet hejtu. W cztery odcinku programu Anita wyznała Marcie Manowskiej, że ma chorobę afektywna dwubiegunowa, z która zmaga się przez większość życia. W niepublikowanym wcześniej fragmencie rozmowy seniorka opowiedziała również o związku z mężczyzną, który wykorzystał ją finansowo. Sytuacja ta bardzo źle wpłynęła na psychikę Anity. Kobieta miała depresję i była bardzo nerwowa. Jej ojciec postanowił wynająć prywatnego detektywa, aby prześwietlił jej partnera. Wtedy wyszło na jaw, że jest oszustem. Poruszyła was historia Anity?